Sugerowali yy, wybranie się na łódki, wybranie się na jachty. Dlaczego? No bo był lęk, bo był strach, tak? Słuchajcie, no i oczywiście lęk, strach jest czymś, co warto przełamywać, tak? To nas buduje, a więc przełamanie lęku jest inspirujące i tutaj widzimy, jak potrzebny jest lęk, jak potrzebny jest strach, przerażenie, tak? A z drugiej strony, słuchajcie, no w końcu <laughs> zdałem się namówić. Strach wywołuje ciekawość. No oczywiście wywołuje też niezdrową ciekawość, tak? Bo dużo się mówi w życiu duchowym o, nie wiem, demonologii, o jakichś tam szatanach i tak dalej, i tak dalej. Ludzie się bardziej tym jarają niż Panem Jezusem, Panem Bogiem, aniołami, czymkolwiek innym, tak? Ten szatan, prawda? Ym, prawda? Ym, prawda? Ym, sorry. Ja tu w Alicante na tle tych łódek, a gadam jak chłopak z Biłgoraja, ale nim jestem i zawsze nim będę.
Najprawdziwszą prawdę głosi facet z Biłgoraja.